Cześć, dzień dobry i witaj na dwadzieścia siedem dni przed Twoją maturą z matematyki na poziomie podstawowym i dzisiaj sobie zrobimy zadanie dowodowe, które jest następujące. Wykaż, że iloczyn liczb naturalnych od jeden do dziesięciu, kolejnych dziesięciu liczb naturalnych, jest podzielny przez dwa do potęgi ósmej. Ok, przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Dobrze, czyli we wszelkich zadaniach z podzielnością musimy przedstawić tą liczbę badaną w takiej postaci, że mamy tak, mamy mieć liczbę podzielną przez dwa do potęgi ósmej. Tak, no to musimy przedstawić e, tą liczbę w postaci dwa do potęgi ósmej razy x, tak, gdzie x no to będzie jakaś liczba naturalna, tak? I wtedy wiemy, że przy tym podzieleniu przez dwa do potęgi ósmej takiej liczby, tak, no to zostanie nam x, czyli liczba naturalna, tak? I wykażemy tak to, że ta liczba, ten iloczyn jest podzielny przez dwa do potęgi ósmej i oczywiście dowodzimy w taki sposób takie liczby, że nie musimy tego wszystkiego kalkulować, tylko sposobem. A jakim sposobem? No, spróbujemy tutaj wyciągnąć dwa do potęgi ósmej przed nawias, bo wiemy, że dwa do potęgi ósmej, no to jest po prostu dwa razy dwa razy i tutaj mamy osiem tych dwójek, tak? I spróbujemy tutaj wyciągnąć przed nawias osiem dwójek, tak? I odpowiednio przekształcić tą liczbę i będziemy musieli po kolei każdy z tych czynników rozbić tutaj na czynniki pierwsze i zobaczyć, w którym z tych czynników jest ukryta dwójka jako czynnik pierwszy. Dobrze, zaczynajmy. Czyli tak, jeden, tak, jeden, no to jest po prostu jeden, tak? Tutaj e, nie ma żadnej, że tak powiem, dwójki w ramach czynnika, tak? Dwa, no to jest po prostu dwa, czyli mamy tutaj w ramach tej dwójki jedną dwójkę, tak? trzy, no to jest liczba pierwsza, tak? Po prostu trzy, czyli mamy zero dwójek tutaj w niej zawartych. cztery, no to jest po prostu dwa razy dwa, tak? Czyli ok, mamy tutaj już dwie dwójki, tak? Czyli już mamy łącznie trzy. Dobrze, pięć to jest po prostu liczba pierwsza, tak? pięć razy jeden, tak? Tutaj te e, trzy, czy też jeden też możemy tak zapisać, tak? Jako dwa razy jeden, trzy razy jeden, pięć razy jeden, tak? Czyli tutaj zero, tak? sześć, no to będzie po prostu dwa razy trzy, tak? Czyli będzie jedna dwójka, tak? Kolejna dwójka zawarta. siedem, no siedem to to jest siedem razy jeden, po prostu liczba pierwsza, tak? Czyli zero dwójek mamy zawartych. osiem, no to będzie dwa razy dwa razy dwa, czyli trzy dwójki zawarte. dziewięć, no to będzie po prostu trzy razy trzy, czyli zero dwójek. I dziesięć, no to będzie dwa razy pięć, czyli jedna dwójka, tak? I tutaj rozbiliśmy i podsumujmy sobie, ile tutaj możemy wychwycić dwójek. Łącznie jeden, trzy, cztery, siedem, osiem. Ok, idealnie osiem. Czyli jakby tutaj możemy dokładnie dwa do potęgi ósmej wysunąć przed nawias, tak? Czyli to się równa, to się równa. Tak, dokładnie. dwa do potęgi ósmej przed nawias Razy. I tak, zobacz, z każdej tych liczb po kolei tutaj będziemy zobaczyć, patrzyli tak, co wyciągnęliśmy tutaj przed nawias, czy cokolwiek. Z jedynki nic nie wyciągaliśmy, tak? Czyli zostaje jeden. Z dwójki, no dwójkę przed nawias wyciągnęliśmy jedną, czyli zostaje nam jeden. Z trójki nic nie wyciągnęliśmy przed nawias, czyli zostaje nam trójka. Czwórka, dwa do potęgi drugiej, obie dwójki tutaj wyciągaliśmy przed nawias w ramach tej dwa do potęgi ósmej, tak? Czyli z czwórki zostaje nam jeden. E, teraz piątka, no to piątka to liczba pierwsza, czyli nic tutaj nie wyciągaliśmy przed nawias. E, szóstki, szóstka to jest dwa razy trzy, czyli zostaje nam ten czynnik trzy, dwójka poszła przed nawias. E, teraz tak, mamy siódemkę, siódemka to liczba pierwsza, czyli nam została, się uchowała. Tak, czyli teraz tak, osiem, no to dwa do potęgi trzeciej, tak, czyli po prostu z ósemki została jedynka. Dobrze, dziewiątka, no to jest po prostu trzy razy trzy, czyli pozostaje dziewiątka, tak, tutaj nic nie wyszło przed nawias i z dziesiątki ten czynnik dwa wyciągnęliśmy przed nawias, czyli zostaje nam pięć, tak? Ok, i teraz tak, możemy to jakoś tutaj nawet uprościć nam, że to będzie dwa do potęgi ósmej razy i tak. E, te jedynki, że tak powiem, nie będziemy przepisywać, bo razy jeden, no to zostaje dalej ta sama liczba, czyli razy trzy, razy pięć, e, razy trzy, razy siedem, razy dziewięć, razy pięć, tak? I zobacz, no mamy tak, dwa do potęgi ósmej razy jakiś tutaj iloczyn liczb, konkretnych liczb naturalnych, tak? No pomnożone przez siebie liczby naturalne to jest dalej jakaś inna liczba naturalna, tak? Czyli nie musimy tego wymnażać, tak? dwa do potęgi ósmej, no pożądane przez nas to, które, przez które ma się dzielić ta liczba, tak? Wyprowadzone przed nawias, czyli jest rzeczywiście przedstawiona liczba w takiej postaci dwa do potęgi ósmej razy x, tak? Tym x-em jest to mnożenie. Możemy stwierdzić, że to jest liczba naturalna, tak? Więc widzimy, że w tej postaci, że ten iloczyn możemy przekształcić do takiego iloczynu, że widzimy, że jednym z tych czynników jest dwa do potęgi ósmej, czyli ta liczba jest podzielna przez dwa do potęgi ósmej, tak? I już na tym etapie możemy, możemy, że tak powiem, napisać. Oczywiście tutaj możemy też tak na boku napisać, że to jest oczywiście liczba naturalna, tak? Eee, co należało dowieść, tak? Potwierdzamy, że ta liczba jest podzielna przez dwa do potęgi ósmej. Ok, dzięki za zadanie. Jeżeli masz pytanie, napisz w komentarzu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!